Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam stylizację ze spódnicami plisowanymi. Różowa, welurowa spódnica plisowana, do tego odważne body, które podkreśla te dwie koleżanki. Stylizacja na taką frywolną księżniczkę. Body odważne marki Pretty Little Thing, do tego spódnica welurowa plisowana w kolorze słodkiego różu. Hmm. Satynowa, zielona spódnica z elementami koronki. Kupiłam ją z myślą o świętach i występie w Dzień Dobry T V N. I dzień po tym, jak ją zakupiłam, przecenię ją prawie o sto pięćdziesiąt złotych. Pozdrawiam. Nie, nie pozdrawiam ASOS. Połączenie satyny, plisów i koronki mm, brzmi trochę, jakby to było przeładowane, dlatego bluzka musi być stonowana, spokojna, już bez jakichś fajerwerków, do tego w tym samym tonie buty. Um, satyna i koronka raczej kojarzy mi się z sezonem zimowym, więc może nie jest to odpowiednia opcja na wiosnę czy lato, ale na święta czy inne tego typu specjalne okazje na pewno będzie idealna. W jednym z ostatnich odcinków o Must Have szafy plus size wspominałam o swojej spódnicy, którą założyłam z piętnaście razy w ciągu miesiąca. Mało tego, dzisiaj też w niej przyjechałam. Dlatego nie mogło jej dzisiaj zabraknąć. Ubieram ją bardzo często, czuję się w niej komfortowo i przede wszystkim jest piękna. Kocham ją. W jednym z komentarzy jedna z Was napisała, że boi się chodzić w spódnicach plisowanych, bo to ją pogrubia i wygląda w tym źle. Podejrzewam, że koleżanko mocno przesadzasz. Najważniejsze to jest to, by dobrać odpowiednią długość i wtedy wszystko powinno być w porządku. Ważne jest też, ile tkaniny użyto do spódnicy. Mam wrażenie, że niektórzy producenci ubrań oszczędzają na tej objętości i rzeczywiście wygląda ta spódnica tanio, źle się układa, podkreśla jakieś niedoskonałości. Szukajcie spódnicy idealnej, jeśli chodzi o długość, objętość, no i żeby była jeszcze wygodna. Kolorowa stylizacja. Casualowa trampki, spódnica plisowana we wzory, do tego jeansowa kurtka i mm, biały top. Hmm. Amazing.
Do spódnic nie zawsze musicie zakładać obcas. Myślicie, że ja cały czas chodzę na szpilkach? Nie, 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 trampki zawsze mam w bagażniku. Um, można stworzyć naprawdę świetny look, wygodny przede wszystkim, ze zwykłymi sportowymi butami. Najlepiej sprawdzą się te mm, bez jakichś aplikacji, po prostu klasyczne trampki lub sneakersy. Jeśli spódnica jest bogata, ma dużo kolorów, wzorów, może ma plisy i nie macie pojęcia, jak to założyć, co do tego dodać, najlepiej sprawdzą się, tak jak w dzisiejszym odcinku, podstawowe, bazowe bluzki czy body, bez żadnych nadruków. Wtedy z jednej spódnicy możecie stworzyć wiele stylizacji. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeśli tak, zajrzyjcie do moich poprzednich filmów w podobnej tematyce. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i kliknąć dzwoneczka, bo w środę o piętnastej znowu ja.